Zaczynam od podtalerzy. Tym razem postawiłam na takie najmniej rzucające się w oczy, najbardziej naturalne z możliwych. Znacie już bardzo dobrze z poprzednich odcinków, ale kocham je i będę używać. Kto mi zabroni? Proszę bardzo. Obrusy są białe, dlatego żeby przełamać ich kolor, wykorzystam granatowe serwety. Serwety będę zwieszać ze stołów, tak żeby ta plama koloru była jeszcze większa i położę je pod talerzami. Magda, byłabyś dumna. Wykorzystałam pomysł pary młodej na ekologiczną dekorację stołów i tam umieściłam doniczki z wrzosami. Oczywiście na jednym wrzosie nie może się skończyć. Na każdym stole gości znajdą się 3 takie doniczki. Kolejny element dekoracyjny, który przygotowała para młoda. Jestem z nich naprawdę dumna. To są butelki ze światełkami w środku. Na każdym stole znajdzie się około 5 takich butelek. I ostatni mały detal przygotowany przez parę młodą. To są herbatki. Genialny prezent dla gości, jednocześnie fajna mała dekoracja. Dekoracja stołu gości gotowa. Mam dla pary młodej coś jeszcze. <laughs> Pokażę Wam, jak z takich zwierzątek zrobić fajne winietki. Możecie dostać w różnych stylach. Mogą być dżunglowe, mogą być nawet zebry z sawanny. Ja oczywiście wykorzystam węże. <laughs> Nie. U nas motywem przewodnim będą koniki. Paczka koników albo innych figurek zwierząt to wydatek około od kilkunastu do kilkudziesięciu złotych za paczkę. Takiego konika trzeba najpierw nawiercić. Wykorzystam do tego zwykłą wiertareczkę. I hop. Dziurka jest idealna. Ta dziurka będzie nam potrzebna do tego, żeby włożyć do środka patyczek. Podkleimy go klejem na gorąco. I jeszcze raz wkładamy patyczek do środka. Kupiłam już złote spinacze w sklepie papierniczym. Takie zupełnie malutkie, super słodkie. I będę je przyklejać w ten sposób. Teraz wystarczy, że pomaluję mojego konia na złoty kolor. Ja wybrałam złoto, bo w końcu to jest ślub i musi być elegancko.